Siema, dzisiaj naprawiamy pralkę. Mianowicie łożyska bębna. Niestety cała ta wanienka nie była rozbieralna, tylko sklejana, więc ją dookoła rozciąłem w takim miejscu ala łączenia. No i wyszlifowałem tutaj rancik. Tu jest druga połówka. Łożysko jedno na zewnątrz, drugie łożysko wewnątrz i uszczelniacz. No i tutaj jest trzpień, który z bębna, który nachodzi wchodzi do wanienki. Niestety nie zrobiłem tego jak trzeba. Trochę się rozpędziłem. Tutaj powinien taka tulejka wchodzi ślizgowa. Na niej jest tutaj uszczelka osadzona, znaczy uszczelniacz. To wchodzi do wanienki od środka i na tym pracuje uszczelniacz. Ja myślałem, że to jest resztka łożyska i niestety to rozwaliłem. No tu też to trochę nacięte jest na bębnie, ale spróbujemy coś na to poradzić. To stare wygląda tak, więc spróbuję coś z rurki dorobić, żeby to mniej więcej tak wyglądało. Łożyska kupiłem za sztuka gdzieś około 13 zł. To zewnętrzne, będziemy zaraz je nabijać. I wewnętrzne gdzieś tu jest. Także koszt łożysk około 20 paru złotych z przesyłką. No powiedzmy, że te uszczelniacz też nowy kupiłem, więc razem komplet mnie kosztował nowy uszczelniacz. Zamówiłem jeszcze specjalnie tuleję ślizgową taką, ale <laughs> źle rozmiar odczytałem i 40 mm powinno być średnicy, a ona ma wysokość 40, a średnicę ma 50, więc jest za duża o 10 mm. No nic, będę musiał coś dorobić. Ale komplet mnie kosztował 40 zł, przesyłka za darmo, z racji tego, że mam smarta. Także no powiedzmy, że gdybym miał zapłacić za przesyłkę, to ta tulejka gratis, no może się do czegoś przyda. Mam zamiar z rurki, tutaj mam taką rurkę, już ją wcześniej przymierzałem. Dotknę ją, trochę przeszlifuję, zobaczymy. Coś się powinno z tego udać dorobić. To sobie uszykuję. Ona tak wchodzi prawie na styk, także troszkę ją od środka przeszlifuję.
Przeszlifuję od środka tak, żeby nabiła się w miarę sztywno na ten trzpień od bębna. No i z zewnątrz wyszlifuję na tyle, żeby uszczelniacz na nią wszedł. Ten uszczelniacz wchodzi tak prawie, prawie idealnie. Znaczy, no nie, trzeba ją będzie troszkę, tą rurkę tutaj zjechać. Zobaczymy, jakoś coś tu poradzimy na to. Coś tu poradzimy. No, generalnie cały taki komplet jest do kupienia, do tej pralki nowy. Tu mam resztę gratów do niej, <laughs> ale kosztuje 600 czy 700 zł, więc całkowicie bez sensu jest to robić w ten sposób, bo za jakieś 800-900 zł sobie kupimy nową pralkę, więc z robocizną rozbieranie starego złoma, gdybyśmy ją mieli gdzieś oddać, no to pewnie by wyszło z 800-900 zł naprawa, czyli równa się to, że ta pralka to jest śmietnik po prostu, ale gdyby nie to, że znalazłem temacik, dziękuję autorom, którzy to sprytnie rozkminili i sobie rozciąłem. To koszt w sumie naprawy wyniesie z jakiś, tak jak mówiłem, no już na full wypasie, bo w zasadzie rozleciało się to wewnętrzne łożysko, tylko zostały z niego śmieci. Zewnętrzna bieżnia i to jest stary uszczelniacz. Bo załóżmy, że uszczelniacz by jeszcze podszedł, gdybyśmy się uparli. Stare łożysko zewnętrzne to też jest jeszcze w porządku. <laughs> Więc tak naprawdę brakuje tylko tego łożyska, co się rozleciało. Więc moglibyśmy polecieć na grubo i zrobić to za 12 zł. No ale nie rzecz w tym. Jeżeli się uda wszystko skleić, tutaj mam klej już do szyb samochodowych. Polecali, tak robili, więc zastosuję się po prostu do wskazówek kolegów z forum i zrobię też ten klej do szyb. Myślałem o silikonie, ale jeśli na tym się to sprawuje dobrze. A, jeszcze warto dodać, że przed rozcięciem tego bębna co parę centymetrów ponawiercałem bodajże czwórką, chyba wiertłem czy szóstką otwory i zaraz po sklejeniu skręcę je po prostu małymi, małymi śrubkami, tak żeby to równomiernie mniej więcej się udało Zrobić, docisnąć i zostawić tak do wyschnięcia. No zaraz spróbujemy te łożyska nabić, dotoczyć tą tulejkę. No dotoczyć w dużym cudzysłowie, bo żadnego sprzętu nie mam tutaj specjalistycznego. Skorzystam z standardowo dostępnych narzędzi w domowym zaciszu. Może nawet nie w domowym, no trochę bardziej wyposażonym niż domowe, jakaś tutaj szlifierka, nie szlifierka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zaraz zupdate'uję to wszystko. Bonjour. Dzień drugi zmagania się z tym bębnem. Mam nadzieję, że go nie powyginałem. Wygląda dobrze tak. Generalnie musiałem dorobić samemu tuleję. Najpierw się męczyłem z podkładką, żeby zrobić. Zrobiłem z plastikową z dekielka od farby. No a tulejkę trochę ją szlifowałem. Weszła ledwo co, bo ciężko mi było spiłować ten środek. Ale jest. Z takiej rury sobie dorobiłem tą tulejkę. No i zobaczymy. Na to nachodzi teraz uszczelniacz. Powinien wejść na tulejkę. Cyk, szast prast. Muszę ją wyjąć najpierw. No nie wiem, czy tak łatwo będzie. Śrubokręcik pomoże. Mocno weszła. Jest dobra. To idzie do zewnątrz, czyli musimy ją tak założyć. No i jakoś weszła. Cyk myk. Cyk fuch, jak u majstra. Chyba się powinno ślizgać potem. Jeszcze może gdzieś mam ten. Smarem nie powinno się, żeby, tak mi się wydaje, nie uszkodzić. Tak coś kojarzę, uszczelki, bo to guma. A jakiś mam wazelinkę techniczną. Sobie zawazelinkujemy to.
Szast, prast. To w częściach rowerowych wazelinki używałem, jak wymieniałem olej w amortyzatorze. Jest tutaj wazelinka. Cyk. Dobra. To ją najpierw. Ciekawe, czy jest jeszcze dobra. Nie wiem, czy to się zasycha. Wychodzi, tylko nie mam jak trzymać i wycisnąć. O, wyszła z tyłu cała. No i elegancko, patrz, pięknie. Pewnie za dużo jej będzie, no. Ale się glut wylał. Zatkała się tu pewnie. Dobra. No ją gdzieś tu naładujemy. Trochę tu. I trochę tutaj do środka. Cyk, fuch. Nie wiem, co z tą resztą zrobię. Może do jakiegoś słoiczka sobie odłożę. Dobra. No jeszcze trochę. Za dużo wycisłem, ale tutaj nie zaszkodzi. No i teraz, drodzy Państwo, wyciągamy glamoty. Może jeszcze sobie chyba napompuję kompresor i oczyszczę tą wanienkę w środku. To już no, nic, mówię sobie do aparatu. Nasadziłem sobie już bęben. Weszło to wszystko, nabiłem trochę, może zbyt dużo siły użyłem. Trochę się uszkodziła ta osłonka od łożyska. No ale tak to jest, jak się nie ma wyczucia. Ale kręci się. Wygląda, że osiowo też jest w porządku. Nie ma żadnych przekoszeń, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Zobaczymy w praniu. <laughs> Nie. No i co? I teraz będę kleił tą pokrywę. Zaraz sobie tu uszykuję klej. Już śrubki już mam. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, mamy poklejony i poskręcony bęben. Wanienkę znaczy. Trochę niezbyt estetycznie to wygląda, ale miejmy nadzieję, że będzie działać. O to w tym chodzi w zasadzie. Ładnie się obraca, jeszcze trochę oporowo, ale tam nałożyłem trochę tej wazelinki, to on pewnie się musi trochę rozruszać. No pewnie silnik to już odpowiednio rozkręci tą maszynę. No nic, teraz 24 godziny. Poczekamy do pełnego wyschnięcia kleju i jutro zrobimy test. Czy to nam się wszystko będzie trzymać. Znaczy test, no czy szczelne jest. Nalejemy wody do tego. Po pierwsze uszczelniacz od spodu, tam w środku, czy trzyma, i po drugie tutaj to klejenie. No i tyle. Kleju trochę jeszcze zostało. Nie wiem, jak go zabezpieczyć, żeby nie wysechł. Coś tam spróbujemy zrobić. No i tyle. I jutro trzeba będzie sprawdzić go i poskręcać pralkę. Zobaczymy. No i jestem po teście szczelności bębna. No niestety wygląda to tak, że z uszczelniacza tam gdzieś przez łożyska cieknie. No z tym już nic nie zrobię, więc trzeba wypróbować ją w praniu po prostu. Ale może to przez to, że za duże ciśnienie, bo wlałem cały bęben. Może normalnie to nie będzie nic lecieć. No i tu mam jeden wyciek. Zaznaczyłem go sobie. Ale nie wiem, czy będzie miało znaczenie, ze względu na to, że jest u góry bębna. To jest góra tutaj, więc no nie powinno się nic dziać. Ja już sobie ją zamontuję, złożę, a jak będzie coś lecieć, to sobie ewentualnie spróbuję jeszcze silikonem uszczelnić. No i co, tu mam resztę gratów. Zaraz to sobie zaniosę wszystko już gotową do łazienki, bo sam później nie dźwignę jej z garażu sobie, więc poskładam ją już na gotowo tam, gdzie będzie stała i no i jakąś próbę dzisiaj odpalimy, może dzisiaj albo nie dzisiaj.
Witajcie, ciąg dalszy zabawy z pralką. Mamy już złożoną. Generalnie trochę się namęczyłem przy tym składaniu, a robiłem to samemu. Niełatwo jest ją podwiesić na tych sprężynach tutaj. A trzeba to zrobić wtedy, kiedy jest już przykręcony ten obciążnik. Ale jakoś poszło, jak widać. Poskładałem wszystko, popodłączałem. Generalnie budowa takiej pralki nie jest jakiś rocket science. Wszystko się okazało, że miałem w komplecie, bo bałem się, że pogubiłem te wszystkie graty. Minęły już prawie 2 lata, odkąd się uszkodziła, a ja się tak zbierałem długo za to, żeby ją naprawić. Natomiast pojawiła się nagła potrzeba, żeby tą pralkę złożyć, więc ogarnęliśmy to. Wszystko tutaj wygląda w porządku. Bęben się kręci. Zobaczymy jeszcze, jak z jego szczelnością będzie przy praniu. Ale tak jak wcześniej wspominałem, to jeden wyciek, który miałem, jest gdzieś tutaj u góry, więc myślę, że nie powinno być z tym problemu. A no ten uszczelniacz z tyłu, ja sprawdzałem tą całą wanienkę po prostu poziomo. To leżało sobie od spodu na dole. Napełniłem praktycznie całą wanienkę wodą, no i tam sączyło się z tyłu, więc no to były takie ekstremalne trochę warunki dla tego uszczelniacza. Miejmy nadzieję, że przy takiej pionowej pracy, no pionowej, naturalnej, woda praktycznie znajduje się gdzieś pewnie tam maksymalnie do połowy tego zbiornika, więc miejmy nadzieję, że to ciśnienie wywierane na uszczelniacz nie będzie duże. A on pracuje też w pionie, także no zobaczymy. Ogólnie koniec bajdorzenia. Pralkę uruchomiłem, <laughs> ale niestety wyskoczył na niej błąd. Tutaj zakomunikowała, znaczy włączyła się normalnie. Ustawiłem jakiś program. No on tutaj wyświetla czas. Wcisnąłem start i po paru sekundach zapaliła się lampeczka serwis, wyświetlił się błąd f23. Z tego, co udało mi się wyczytać, błąd F23 Może być spowodowany przez niesprawną grzałkę, czujnik temperatury albo ten hydrostat, który jest tutaj, nie wiem dokładnie jak to się nazywa. No i okazało się, że uszkodziłem grzałkę, wyciągłem ją. Można ją łatwo wyciągnąć bez rozbierania tutaj niczego, wystarczy od spodu odkręcić tutaj tę osłonkę i jedną śrubkę sobie tutaj odkręcić. No u mnie się okazało, że przy rozcinaniu, nie wiem czy się to złapie, przy rozcinaniu bębna no zahaczyłem szlifierką. Tutaj jest kawałek troszkę nad, no nie złapię fokusa. Niestety. No ale jest małe nacięcie w każdym razie. No i co? Grzałka miała normalną rezystancję, tam 26 ohmów. Tak jak powinna mieć sprawna. Czujnik też sprawdziłem, bo tu jest czujnik temperatury w niej. Też sprawdziłem jego rezystancję i się okazało, no czujnik, znaczy sam czujnik i przewody też, wypiąłem przewód tutaj od tej płytki sterowniczej, żeby wykluczyć gdzieś tam awarię okablowania. Okazało się, że wszystko jest sprawne, no ale wymontowałem całą grzałkę, zaniosłem sobie do garażu, podłączyłem tak na sucho. Przez chwilę ona pogrzała, ale było przebicie troszkę. Dziś mi się udało przebicie tutaj zarejestrować pomiędzy grzałką a tutaj, no budową grzałki. Masa tu, gdzie jest podłączona, miałem jakieś tam napięcie się pojawiało. No i generalnie zrobiłem jeszcze test w wodzie i po wsadzeniu jej do wody już całkowicie zdechła, także wydaje mi się, że i tak by nic z niej nie było. No i tutaj dzięki serwisowi North, nie wiem, north.pl, znalazłem taką grzałkę nową za 40 zł, zamówiłem. No i przy okazji właśnie widziałem, że taką akcję prowadzą Repair Challenge. Dlatego z chęcią dołączę się do takiej akcji i zaprezentuję swoje wyniki naprawy. <laughs> No w zasadzie to ta grzałka to był trochę niefortunny wypadek, ale na szczęście kosztowała tylko 40 zł, więc nie ma aż takiego bólu. Zaraz ją tutaj założę i zobaczymy, czy to wszystko ruszy.
No jednak okazało się, że powodem tego błędu F23 jest zepsuta grzałka. Nowa grzałka od Norfa weszła ładnie. Podłączyłem ją. Jedynie trzeba zwrócić uwagę, żeby ją odpowiednio osadzić tam w tej wanience, ze względu na to, że nie obcierała o bęben. Także zanim się uruchomi, trzeba sprawdzić, czy nic tam nie obciera. No i jak widać, a miałem wyciek, ale już to naprawiliśmy, bo niedobrze kołnierz założyłem. Niestety trzeba się z nim trochę namęczyć, zdjąć tą sprężynę tam, taki drut i no i to dobrze wszystko owinąć, założyć. Tutaj to widać. Bo ciekło tam od spodu na łączeniu pomiędzy tą wanienką a tutaj gumą przednią obudową. No pierwsze testowe pranie odpalone. Nie sprawdzałem jeszcze, czy grzeje grzałka, ale jest chyba grzeje. 30 stopni jest pranie, więc nie będzie pewnie czuć tego w ogóle. No ale później odpalimy coś mocniejszego, dłuższego, żeby się tam wszystko po tych 2 latach postoju ładnie zdezynfekowało. <laughs> Dobra, no to chyba wszystko. Poskładam ją jeszcze do kupy i zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż parę miesięcy wytrzyma. Dzięki wielkie za obejrzenie. Na razie.